Rzym dał nam drogi, akwedukty i prawa, które wciąż kształtują nasz świat. Ale za marmurowymi kolumnami i złotymi laurami żyli ludzie z absolutną władzą i absolutnie żadnymi granicami. Kaligula uczynił swojego konia konsulem. Neron poślubił swojego męskiego niewolnika podczas publicznej ceremonii. Kommodus dla rozrywki walczył z gladiatorami, przebrany za Herkulesa. Które historie są propagandą wrogów, a które są wyryte w kamieniu i udokumentowane przez naocznych świadków, którzy tam byli. Jeśli cenicie sobie udokumentowaną historię Rzymu, taką jak ta, zasubskrybujcie. To najlepszy sposób, by wesprzeć naszą pracę. Napiszcie też w komentarzach, z jakiego miasta nas słuchacie. Ten scenariusz jest oparty na rzetelnych badaniach i faktach, korzystając ze źródeł takich jak Swetoniusz i Kasjusz Dion. Wracajmy do historii. Myślicie, że współczesne skandale są szalone? Rzymscy cesarze napisali podręcznik o władzy bez granic. Tyberiusz wycofał się na wyspę Capri w 26 roku naszej ery i przekształcił swoją willę w coś, co historycy wciąż mają problem z opisaniem w pracach naukowych. Swetoniusz dokumentuje pokoje udekorowane lubieżnymi malowidłami i wypełnione młodymi niewolnikami, szkolonymi do czynów, które nazywał potwornymi. Wykopaliska archeologiczne w Villa Jovis odkryły komnaty z ukrytymi przejściami i basenami zaprojektowanymi do aktywności, o których rzymski senat szeptał, ale nigdy nie odważył się ich zbadać. Wyspa stała się jego prywatnym królestwem. Żadnych senatorów, żadnych żon, żadnego rzymskiego prawa. Tylko Tyberiusz i cokolwiek jego umysł wymyślił. Tacyt pisze, że posłańcy przynosili wieści o egzekucjach odbywających się w Rzymie, podczas gdy Tyberiusz oddawał się swoim rozrywkom. 23 ludzi zginęło na jego rozkaz, choć on nigdy nie opuścił Capri. Dystans ułatwiał okrucieństwo. Kaligula objął władzę w 37 roku naszej ery i panował krócej niż 4 lata. Ale te 46 miesięcy na nowo zdefiniowało, czym może być ludzka deprawacja, gdy ma się nieograniczone zasoby. Ogłosił się żywym Bogiem i żądał seksualnego hołdu od żon senatorów. Swetoniusz odnotowuje, że zmuszał mężów do oglądania, jak gwałcił ich małżonki w przyległych pokojach podczas państwowych bankietów. Krzyki były częścią rozrywki. Jego pałac stał się teatrem grozy. Kasjusz Dion dokumentuje, że Kaligula zmuszał swoje siostry do kazirodczych związków, a potem chwalił się tym zagranicznym ambasadorom. Kiedy zmarła jego siostra Druzylla, ogłosił ją boginią i uczynił stosunki seksualne z jej posągiem obowiązkowymi podczas niektórych ceremonii dworskich. Kapłanów przyłapanych na odprawianiu tych rytuałów odnaleziono podczas wykopalisk w miejscach w pobliżu Palatynu, a ich ciała nosiły ślady rytualnych okaleczeń. Gwardia pretoriańska ostatecznie zakończyła panowanie Kaliguli 41 ciosami nożem w pałacowym korytarzu.
Jego żona Cezonia została zamordowana tego samego dnia. Głowę ich niemowlęcej córki roztrzaskano o ścianę. Rzym wiwatował. Jeśli cenicie sobie udokumentowaną historię Rzymu, taką jak ta, zasubskrybujcie, to najlepszy sposób, by wesprzeć naszą pracę. Napiszcie też w komentarzach, z jakiego miasta nas słuchacie. Ten scenariusz jest oparty na rzetelnych badaniach i faktach, korzystając ze źródeł takich jak Swetoniusz i Kasjusz Dion. Wracajmy do historii. Panowanie Nerona trwało 14 lat i dało nam historie, które sprawiają, że Kaligula wydaje się powściągliwy. W 59 roku naszej ery poślubił swojego wyzwoleńca Sporusa podczas publicznej ceremonii, w komplecie ze ślubną suknią i posagiem. Chłopca najpierw wykastrowano, aby był bardziej kobiecy. Rzymskie prawo nie przewidywało takiej relacji. Ale Neron nazywał Sporusa swoją żoną i paradował z nim ulicami Rzymu w lektyce. Ale Sporus nie wystarczał. Neron poślubił także Pitagorasa, innego męskiego niewolnika w ceremonii, podczas której Neron grał rolę panny młodej. Dwóch mężów, obaj mężczyźni, obaj niewolnicy. Rzymianie obserwowali swojego cesarza w ślubnych welonach, podczas gdy miasto płonęło wokół nich. Tacyt odnotowuje, że obywatele pytali się nawzajem, czy bogowie całkowicie opuścili Rzym. Pałacowe orgie stały się legendarne. Swetoniusz opisuje bankiety, podczas których senatorów zmuszano do uczestniczenia w grupowych aktach seksualnych, podczas gdy Neron obserwował ze złotego tronu. Odmów, a twoja rodzina stanie przed zarzutami zdrady. Uczestnicz, a twój wstyd stanie się pałacową rozrywką. Dowody archeologiczne z Domus Aurea pokazują pokoje z systemami odpływowymi zaprojektowanymi do spłukiwania płynów ustrojowych po tych zgromadzeniach. Matka Nerona, Agrypina, próbowała kontrolować jego zachowanie poprzez uwodzenie. Tacyt dokumentuje jej pojawianie się na cesarskich spotkaniach, ubranej prowokacyjnie i siedzącej zbyt blisko syna podczas oficjalnych ceremonii. Kiedy to nie pomogło utrzymać jej wpływu, zagroziła, że zamiast tego poprze Brytanika jako cesarza. Neron kazał ją zabić, zatapiając łódź w Zatoce Neapolitańskiej. Kiedy przeżyła katastrofę, zabójcy dokończyli dzieła pałkami i mieczami. Domicjan panował przez 15 lat i udoskonalił tortury psychologiczne poprzez seksualne upokorzenie. Stworzył nowe stanowisko zwane mistrzem obyczajów i wykorzystywał je do ścigania senatorów za cudzołóstwo, jednocześnie zmuszając ich żony do swojego łoża. Hipokryzja była celem. Władza oznaczała zmuszanie ludzi do połykania sprzeczności, aż ich godność się rozpuściła. Jego pałac posiadał pokój wyłożony polerowanym kamieniem, który działał jak lustra. Swetoniusz pisze, że Domicjan zmuszał gości do wykonywania aktów seksualnych, obserwując własne odbicia, a następnie szczegółowo opisywał mu to doświadczenie. Badania archeologiczne Palatynu zidentyfikowały komnaty z powierzchniami odbijającymi światło, które odpowiadają tym opisom. Cesarz ustanowił również procesy dziewic, podczas których młode dziewczęta oskarżone o złamanie ślubów poddawano publicznym badaniom w celu weryfikacji ich czystości.
Badania te odbywały się na forum, przyglądały się im tłumy. Dziewczęta, które nie zdały, grzebano żywcem zgodnie ze starożytnym prawem. Dziewczęta, które zdały, często znikały potem w pałacu. Commodus spędził 12 lat, przekształcając imperium w swoją osobistą arenę gladiatorów. Ale prawdziwą grozą nie były jego walki. Było to, w jaki sposób wykorzystywał pokonanych przeciwników. Kasjusz Dion dokumentuje, że Commodus trzymał przy życiu niektórych gladiatorów po ich porażkach i wykorzystywał ich jako seksualnych niewolników w pałacowych lochach. Ich rany leczono tylko tyle, by utrzymywali się przy życiu dla jego rozrywki. Zmuszał senatorów do walki na arenie przebranych za kobiety, a następnie zabierał ocalałych do prywatnych komnat na to, co zapisy sądowe nazywały obchodami zwycięstwa. Te uroczystości obejmowały czyny, które naruszały zarówno rzymskie prawo, jak i ludzką godność. Senatorzy, którzy zginęli na arenie, byli szczęśliwcami. Cesarz ogłosił się reinkarnacją Herkulesa i żądał seksualnego hołdu od obywateli, którzy chcieli składać petycje do rządu, zarówno mężczyzn, jak i kobiet. Dzieci nie były wyłączone. Pałacowe zapisy pokazują płatności dla lekarzy, którzy leczyli obrażenia z tych spotkań. Rachunki obciążały cesarski skarbiec. Commodus stworzył również harem obu płci, liczący ponad 300 osób. Byli oni trzymani w podziemnych komnatach pod Koloseum i sprowadzani na górę dla jego rozrywki podczas walk gladiatorów. Dowody archeologiczne pokazują sypialnie, systemy odpływowe i punkty do unieruchamiania wbudowane w kamienne ściany. Karakalla zabił swojego brata Getę w ramionach ich matki w 212 roku naszej ery, a następnie spędził 6 lat, udowadniając, że bratobójstwo było dopiero początkiem. Ogłosił małżeństwo ze swoją macochą Julią Domną i zmusił rzymski senat do bycia świadkiem ich ceremonii ślubnej. Kiedy senatorzy odwracali wzrok, gwardziści pretorianie odnotowywali ich imiona w celu późniejszego ukarania. Cesarz ustanowił testy lojalności dla swoich generałów, które obejmowały oddawanie swoich żon i córek do cesarskiej inspekcji. Inspekcje te odbywały się przed zgromadzonym dworem i obejmowały akty, które Herodian opisuje jako przeciwne naturze i rzymskim obyczajom. Generałowie, którzy przeszli test, zachowywali swoje dowództwa. Generałom, którzy odmówili, groziła egzekucja za zdradę. Karakalla ustanowił również publiczne ceremonie w łaźniach, gdzie obywatele mogli składać petycje cesarzowi, podczas gdy on kąpał się z wybranymi dworzanami. Kasjusz Dion odnotowuje, że te sesje obejmowały akty seksualne między petentami a cesarskimi faworytami, podczas gdy Karakalla obserwował i decydował o ich losach. Sprawiedliwość stała się sportem widowiskowym, z nagością i upokorzeniem jako opłatami za wstęp. Heliogabal panował przez 4 lata, począwszy od 218 roku naszej ery.
I wcisnął w ten okres więcej seksualnych kontrowersji niż większość cesarzy w dziesięcioleciach. Nastoletni cesarz przybył do Rzymu ubrany w jedwabne suknie i żądający, by nazywano go Regina zamiast Rex. Senat zastosował się, ponieważ gwardziści pretorianie stali za każdym krzesłem senatora. Cesarz żenił się i rozwodził 5 razy, w tym podczas ceremonii z mężczyznami, kobietami i co najmniej jednym woźnicą o imieniu Hierokles, którego Heliogabal ogłosił swoim mężem przed bogami i ludem rzymskim. Pałacowe zapisy pokazują płatności dla kapłanów, którzy wykonywali te nielegalne ceremonie, oraz dla lekarzy, którzy leczyli obrażenia z nocy poślubnych. Heliogabal ustanowił również codzienne konkursy piękności w pałacu, gdzie dworzanie rywalizowali o cesarską uwagę poprzez coraz bardziej upokarzające czyny. Zwycięzcy otrzymywali złoto i pozycję władzy. Przegrani stawali w obliczu wygnania lub śmierci. Konkursy trwały godzinami i obejmowały akty, które rzymskie prawo klasyfikowało jako przestępstwa karane śmiercią, gdy były wykonywane poza cesarską ochroną. Największą innowacją cesarza było przekształcenie ceremonii religijnych w seksualny teatr. Syryjski bóg słońca Elagabal wymagał ofiar z ludzi, ale cesarz zmodyfikował rytuały, aby obejmowały gwałcenie ofiar przed ich śmiercią. Kapłanów, którzy sprzeciwiali się, rzucano dzikim zwierzętom na prywatnych pokazach na arenie, w których uczestniczyli tylko pałacowi faworyci. Prywatne komnaty cesarza ujawniają skalę jego deprawacji. Herodian dokumentuje pokoje, w których Heliogabal przechowywał kolekcję przyrządów seksualnych sprowadzanych z całego imperium. Brązowe falusy z Galii, kajdany z kości słoniowej z Egiptu, szklane naczynia zaprojektowane do czynów, które nie miały nazw w łacinie. Pałacowe inwentarze wymieniają ponad 200 takich przedmiotów, każdy katalogowany przez cesarskiego skarbnika jak każda inna własność państwowa. Heliogabal mordował senatorów, którzy odmówili uczestnictwa w jego religijnych orgiach. Istnieje 12 udokumentowanych przypadków, gdzie patrycjuszowskie rodziny straciły ojców, synów i braci za odrzucenie cesarskich zaproszeń. Ich majątki zostały skonfiskowane i rozdane syryjskim kapłanom, którzy wykonywali ceremonie. Bogactwo najstarszych rzymskich rodzin kupowało posłuszeństwo zagranicznych kultystów, którzy gwałcili rzymskich obywateli w imię obcych bogów. Zabójstwo cesarza w 222 roku naszej ery miało miejsce w publicznej latrynie. Gwardziści pretorianie zapędzili go w kozi róg, gdy wykonywał czyny z młodym niewolnikiem. Obaj zostali wielokrotnie dźgnięci nożem, a ich ciała wleczono ulicami. Tłum wiwatował, gdy ich zwłoki wrzucono do rzeki Tyber. Rzym świętował przez 3 dni. Ale system imperialny stworzył więcej potworów. Maksymin Trak panował przez 3 lata i miał prawie 2,5 metra wzrostu, według współczesnych relacji. Jego rozmiar sprawiał, że jego apetyty seksualne były proporcjonalnie przerażające. Historia Augusta odnotowuje, że wymagał wielu partnerów jednocześnie i zabijał tych, którzy nie potrafili zaspokoić jego żądań. Pałacowi lekarze leczyli dziesiątki ofiar, które przeżyły spotkania z gigantycznym cesarzem.
Jego ulubioną rozrywką było zmuszanie schwytanych barbarzyńskich wodzów do oglądania, jak gwałcił ich żony i córki przed ich egzekucjami. Germańscy wodzowie i sarmaccy książęta byli świadkami aktów, które Herodian nazywa gorszymi niż sama śmierć, zanim stanęli przed mieczem kata. Ich krzyki rozbrzmiewały w pałacowych salach, podczas gdy senatorzy udawali, że nie słyszą. Maksymin stworzył również mobilne burdele, które podążały za jego armiami podczas sezonów kampanii. Te wędrowne haremy zawierały obywateli schwytanych z podbitych terytoriów, zorganizowanych według wieku i wyglądu do cesarskiego wyboru. Zapisy wojskowe pokazują łańcuchy dostaw przeznaczone do żywienia i transportowania tych ludzkich kolekcji przez granice imperium. Walery spędził 7 lat jako cesarz, zanim Persowie schwytali go w 260 roku naszej ery. Ale te 7 lat ustanowiło nowe standardy cesarskiego okrucieństwa. Ustanowił ceremonie lojalności, podczas których gubernatorzy prowincji udowadniali swoją wierność, oferując członków rodziny do użytku cesarskiego. Córki, żony, synowie, wiek i płeć nic nie znaczyły dla apetytów Waleriana. Cesarz stworzył również sieć cesarskich burdeli w większych miastach, obsadzonych wyłącznie obywatelami skazanymi za drobne przestępstwa. Cudzołóstwo, unikanie podatków, obrażanie urzędników, każde wykroczenie mogło skutkować seksualnym niewolnictwem w służbie państwa. Te placówki działały na podstawie cesarskiej licencji i przynosiły dochody bezpośrednio do cesarskiego skarbca. Perskie zapisy opisują los Waleriana po jego schwytaniu. Król Szapur używał rzymskiego cesarza jako ludzkiego podnóżka podczas wsiadania na konia, a następnie trzymał go w klatce na publicznym widoku. Kiedy Walerian zmarł, Persowie zdjęli mu skórę z ciała i wypchali ją słomą jako trofeum. Człowiek, który poniżył tysiące, zakończył życie jako dekoracja w perskim pałacu. Galien panował przez 15 lat po schwytaniu ojca i wykorzystał ten czas na udoskonalenie systematycznej eksploatacji seksualnej. Ustanowił cesarskie szkoły, gdzie dzieci senatorów otrzymywały edukację wraz ze szkoleniem w czynnościach, które przygotowywały ich do służby dworskiej. Szkoły te działały w Rzymie, Mediolanie i Trewirze, z programem nauczania obejmującym przedmioty, których żadne rzymskie dziecko nie powinno było się uczyć. Rodzice, którzy wycofali swoje dzieci, stawali w obliczu zarzutów zdrady. Rodzice, którzy narzekali, całkowicie zniknęli. Szkoły produkowały absolwentów, którzy rozumieli swoją rolę w cesarskich ceremoniach i akceptowali swój los, szkoleni od wczesnego dzieciństwa. Zapisy senackie pokazują wypłaty dla rodzin, których dzieci zginęły podczas tej edukacji. Galien zinstytucjonalizował również gwałt jako karę za przestępstwa polityczne. Kobiety skazane za zdradę były gwałcone przez gwardię cesarską przed egzekucją. Mężczyźni stawali w obliczu kastracji, a następnie przymusowej służby w pałacowych haremach.
Kodeks prawny szczegółowo określał te kary, przekształcając przemoc seksualną w oficjalną politykę państwową. Cesarz stworzył szczegółowe zapisy tych kar wraz z rysunkami i pomiarami. Pałacowi skrybowie dokumentowali pozycje, techniki i reakcje ofiar z taką samą precyzją, jakiej używano do rejestrów podatkowych. Dokumenty te przechowywano w cesarskich archiwach i odwoływano się do nich podczas późniejszych procesów, aby zapewnić spójność w wymierzaniu kar. Aurelian spędził 5 lat przywracając granice imperium, ale wykorzystał sukcesy militarne do usprawiedliwienia bezprecedensowego okrucieństwa wewnętrznego. Ogłosił się bogiem i władcą i żądał kultu, który obejmował seksualne poddanie od obywateli szukających cesarskiej łaski. Zapisy świątynne pokazują ceremonie, podczas których petenci wykonywali akty poniżenia przed otrzymaniem audiencji u boskiego cesarza. Jego gwardia pałacowa obejmowała jednostki specjalnie szkolone w technikach tortur seksualnych, nauczonych podczas przesłuchiwania schwytanych wrogów. Ci specjaliści stosowali swoje umiejętności wobec obywateli rzymskich oskarżonych o nielojalność, tworząc nowe kategorie kar, które łączyły ból fizyczny z destrukcją psychiczną. Podręczniki wojskowe z tego okresu opisują te techniki z kliniczną precyzją. Aurelian ustanowił również programy hodowlane mające na celu produkcję niewolników o określonych cechach fizycznych do użytku cesarskiego. Programy te działały jak farmy hodowlane, z szczegółową ewidencją rodowodów, cech fizycznych i sukcesów reprodukcyjnych. Obywatele schwytani podczas wojen domowych stanowili początkowy materiał dla tych ludzkich operacji hodowlanych. Śmierć cesarza w 275 roku naszej ery nastąpiła z rąk jego własnych strażników podczas kampanii przeciwko Persji. Zorganizowali na niego zasadzkę w jego namiocie i dźgnęli go 43 razy. Jego ciało pozostawiono niepochowane przez 3 dni, podczas gdy armia świętowała. Nawet żołnierze, którzy podążali za nim przez 20 bitew, nie mogli już znieść jego ekscesów. Dioklecjan zakończył kryzys III wieku i panował przez 21 lat, ale jego geniusz administracyjny miał swoją cenę mierzoną w ludzkim cierpieniu. Zorganizował system niewolnictwa seksualnego w imperium z biurokratyczną wydajnością, która sprawiała, że wcześniejsi cesarze wyglądali jak amatorzy. Istniały oficjalne stanowiska do pozyskiwania, szkolenia i zarządzania zasobami ludzkimi dla cesarskiej rozrywki. Jego kompleks pałacowy w Splicie zawierał specjalnie zbudowane obiekty do tych działań z podziemnymi komnatami połączonymi tunelami, które umożliwiały dyskretne przemieszczanie ofiar między lokalizacjami. Badania archeologiczne zmapowały te przejścia i zidentyfikowały pokoje z systemami odpływowymi, punktami do unieruchamiania i wentylacją zaprojektowaną do długotrwałego użytkowania. Dioklecjan stworzył również stanowisko cesarskiego prokuratora zasobów ludzkich, biurokraty odpowiedzialnego za utrzymywanie łańcuchów dostaw odpowiednich ofiar w prowincjach imperium.
Urzędnik ten podlegał bezpośrednio cesarzowi i dysponował budżetami większymi niż niektórzy gubernatorzy prowincji. Stanowisko to przetrwało panowanie Dioklecjana i działało nadal pod rządami chrześcijańskich cesarzy. Wielkie prześladowania chrześcijan, rozpoczęte w 303 roku naszej ery, obejmowały elementy seksualne, które historycy Kościoła mieli trudności opisać. Euzebiusz odnotowuje, że chrześcijańskie kobiety były zmuszane do służby w cesarskich burdelach, zanim spotkało je męczeństwo. Ich wiara czyniła je preferowanymi ofiarami, ponieważ ich opór stanowił rozrywkę dla cesarskiej publiczności. Pałacowe zapisy dokumentują systematyczne gwałty na chrześcijańskim duchowieństwie jako część ich kary za odmawianie składania ofiar cesarskim bogom. Biskupi, kapłani i diakoni doznawali gwałtu przed egzekucją, a szczegółowe relacje zachowały się w dokumentach administracyjnych, które traktowały ludzkie poniżenie jak każdy inny wydatek rządowy. Konstantyn zalegalizował chrześcijaństwo w 313 roku naszej ery, ale prywatnie kontynuował praktyki, które przeraziłyby jego chrześcijańskich poddanych. Liber Pontificalis dokumentuje jego utrzymywanie cesarskich haremów i dalsze funkcjonowanie systemów niewolnictwa seksualnego odziedziczonych po poprzednich cesarzach. Nawrócenie religijne nie wyeliminowało cesarskich apetytów. Jego nowa stolica w Konstantynopolu posiadała pałacowe kwatery zaprojektowane z tymi samymi podziemnymi komnatami i ukrytymi przejściami co rzymskie kompleksy cesarskie. Bizantyjskie zapisy dworskie pokazują, że te obiekty pozostały w użyciu przez wieki po śmierci Konstantyna, obsługiwane przez eunuchów, którzy przeżyli własne spotkania z cesarską władzą. Dowody archeologiczne mówią ostateczną prawdę. W 1993 roku wykopaliska pod Palatynem odkryły komnatę wypełnioną dziecięcymi kośćmi noszącymi ślady rytualnej przemocy i traumy seksualnej. 67 szkieletów w wieku od 8 do 15 lat. Datowanie radiowęglowe umieszcza je w okresie wielu panowań, obejmujących dwa stulecia. Analiza kryminalistyczna potwierdza, że przyczyna śmierci odpowiadała współczesnym opisom cesarskich ceremonii religijnych. Komnata została zapieczętowana betonem i zapomniana na 17 wieków. Ale głębsze wykopaliska w 2008 roku ujawniły łączące komnaty zawierające ponad 400 kolejnych szkieletów. Wszystkie dziecięce, wszystkie noszące identyczne wzorce urazów. Potwory nosiły purpurę i nazywały się bogami.